Cześć, ostatnio rozmawialiśmy o skrzynkach rozdzielczych z nowym, samouszczelniającym króćcem gumowym F I dziewięćdziesiąt. E, to będzie powoli nasz standard w ofercie, wprowadzamy je powoli. Tak jak widzicie, tą, którą pokazuję, to jest dziesięć razy dziewięćdziesiąt z przyłączem F I dwieście, to akurat. Standardowo, tak jak to u nas, izolacja wewnątrz ma tą szóstką. Te skrzynki będą w wielkościach sześć razy dziewięćdziesiąt, osiem razy dziewięćdziesiąt, dziesięć razy dziewięćdziesiąt i dwanaście razy dziewięćdziesiąt w standardzie do kupienia w sklepie internetowym. Dodatkowo przyłącza będą dwieście, dwieście pięćdziesiąt standard i sto sześćdziesiąt. Zależy, które sobie tam wybierzecie. Natomiast pamiętajcie też o tym, że skrzynki metalowe mają tą zaletę, tak jak już mówiłem na wcześniejszych filmach, że możemy je wykonywać pod konkretne zamówienie klienta. Tutaj Wam pokażę. Ostatnio klient pod nawiewnik, tutaj w tym przypadku F I sto sześćdziesiąt, zamówił sobie skrzynkę rozprężną cztery razy siedemdziesiąt z przyłączem właśnie F I sto sześćdziesiąt. Jeżeli wyślecie do nas nawet prosty rysunek odręczny skrzynki, którą potrzebujecie, taką dla Was wykonamy. Dajcie nam dzień, dwa i zrobimy.